Błogosławiony Bartolo Longo. Miesiąc ku czci świętego Józefa. Nabożeństwo o wyproszenie szczególnej łaski. Wydawnictwo rosemaria. Dzień dwudziesty siódmy. Święty Józef, patron dusz życia wewnętrznego. Życie wewnętrzne polega na przyjęciu ducha, panowaniu nad wszystkimi odruchami serca i stałym zjednoczeniu duszy z Bogiem. To szczęśliwy nakaz dla duszy, która oderwana od rzeczy zewnętrznych zajmuje się wielkimi rzeczami wiary i w pełni angażuje się w podążanie ścieżką doskonałości. Takie było życie świętego Józefa i taka była jego dusza. Posiadł najwyższy stopień kontemplacji, jak pisze święty Bernardyn ze Sieny. Ten święty patriarcha, będąc częścią niewypowiedzianej tajemnicy wcielenia, otrzymał więcej ukrytych w niej słodyczy i bogactw z mocą prowadzenia dusz ludzkich niż inni święci. Święty Bernardyn pisał: Wielki Boże, pozwól poznać mi życie wewnętrzne świętego Józefa. Wprowadź Twe dzieci w szkołę ciszy, skupienia, modlitwy i miłości. Ponieważ zniechęcani wszystkim, co zewnętrzne, oszukujemy się rzeczami doczesnymi, które oddalają od Ciebie i pozbawiają nas bogactw Twego królestwa. Prowadzony przez Ciebie, o mój Boże, wkraczam do serca najdroższego z Twoich przyjaciół, jaki posiada spokój, ciszę w duszy, jakim światłem jest obdarzony jego duch, jakie słodycze opływają jego serce. Jego życie jest nieustanną modlitwą, bez trudności rozważa największe tajemnice. Zawsze zjednoczony z Tobą myślą o Twej obecności i żywym uczuciem miłości. Widzicie, znacie, czci i każda inna rzecz znika sprzed jego wzroku. Miłość Józefa była ukryta. Cieszył się też wielką zażyłością z Jezusem i Maryją. Przeżywał z nimi codzienne sprawy i rozmowy, jakich nikt nie doświadczył i nie doświadczy. Z tego powodu jest on ojcem życia wewnętrznego i opiekunem dusz, które mają odwagę wyzwolenia się od wszystkiego i poświęcenia tylko Bogu. Wszystkie przywileje służą u niego tylko temu, by stać się jeszcze pokorniejszym. Doskonale widzi łaski, którymi obdarzył go Bóg i z uwagi na pozycję, do jakiej został wyniesiony, posługiwał się słowami swej najczystszej małżonki, by chwalić tego, który pozbawił go niskości. Powtarzał z największą wdzięcznością: Wszechmogący zdziałał we mnie wielkie rzeczy i moja dusza go wielbi.
Powinniśmy za przykładem świętego Józefa starać się o skupienie potrzebne do modlitwy i praktyki rozważań. Z duchową lekturą, pisze ksiądz Champion, szuka się Boga. Medytując, znajduje się Boga, a rozmyślając, smakuje się Boga. By spróbować, jak łagodny jest Pan, trzeba uciec się do świętego Józefa. Zadanie. Wiele razy zatraćcie się w woli Bożej, patrząc na Boga jak na Ojca. Dla próby otrzymacie z Jego rąk rzeczy, które mogą nie być po waszej myśli. W ten sposób wygracie z pogardą i gniewem za każdym razem, kiedy coś okaże się wam przeciwne. Akt strzelisty. O małżonku Maryi, wyproś dla mnie siłę, bym czynił wszystko zgodnie z wolą Boga. Spotkanie ze świętym Józefem. Wszyscy święci kontemplacyjni, pustelnicy i samotni uczą się od ciebie, o mój chwalebny patriarcho, sztuki posiadania na ziemi życia niebiańskiego, pełnego rozważań, ciszy, miłości i jedności z Bogiem. Kto z nich miał tak żywą, miłosierną i płomienną wiarę i tak bliskie poznanie tajemnicy Zbawiciela? Święci Jan i Paweł byli największymi rozważającymi Boga. Pierwszy, bo odpoczywał w sercu Jezusa, gdzie doświadczył głębokiego uniesienia. Drugi, bo został zabrany do trzeciego nieba i odkrył tam wiele sekretów. Kto jednak mógłby wyrazić wszystkie zachwyty, tajemnice, światłości, którymi Ty byłeś obdarzony, mając przed oczami prawdziwy raj w osobie Jezusa? Ty, który miałeś wiele okazji, by odpocząć w Jego boskim sercu, prawdziwym sanktuarium. Jak słodko spał na Twej piersi. Z pewnością od Ciebie gołębice i orły, czyli najczystsze i najwyższe dusze, muszą uczyć się kierowania swego lotu w stronę nieba i rozważania słońca sprawiedliwości. O najdoskonalszy wśród świętych, wyproś dla mnie łaskę naśladowania Ciebie w życiu wewnętrznym. Mam potrzebę spokoju, by modlić się z większą wiarą i zapałem. Ty jesteś, jak pisze święta Teresa Wielka, wielkim mistrzem modlitwy. Racz włączyć mnie do swych uczniów i kieruj mną, abym nauczył się rozmawiać z Bogiem na ziemi i wychwalać Go wiecznie wraz z Tobą i innymi szczęśliwymi w niebie. Amen. Modlitwy do codziennego odmawiania w nabożeństwie do świętego Józefa. Siedem boleści świętego Józefa. Pierwsza boleść. Wątpliwość porzucenia swojej najczystszej małżonki, Maryi Dziewicy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Druga boleść. Odrzucenie w Betlejem przed narodzinami Zbawiciela w stajni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzecia boleść. Rozlew krwi Dzieciątka Jezus podczas obrzezania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść. Ofiarowanie w świątyni, przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść. Ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szósta boleść. Powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem Archelaosem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Siódma boleść. Zagubienie Jezusa w świątyni i trzy dni niespokojnych poszukiwań. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Akt strzelisty. Jezu, Józefie i Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyszcie mi w momencie mej śmierci. Jezu, Józefie i Maryjo, niech przy was spoczywa moja dusza w pokoju. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami. Modlitwa. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów, obok tronu Niepokalanej Dziewicy Różańca Świętego, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny wiernych zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia.
Spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci, abyśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony. Z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie, z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie najczystszy, módl się za nami. Józefie najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie najmężniejszy, módl się za nami. Józefie najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego wstawiennictwo pozwól swemu Kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.